Dzień dobry, witajcie, tu Iwona. Moi drodzy, mamy jesień, ale na szczęście pogoda sprzyja spacerom. Bardzo się z tego cieszę, bo jak wiecie, lubię z burasem spacerować po naszej, w cudzysłowie, łące. Bogusia ze swoimi dziewczynami z Bogoloco również bardzo lubi ten teren. Jednak pojawił się problem, ponieważ nie po całej łące możemy spokojnie chodzić. Otóż 2 lata temu pojawił się nowy właściciel na tej części łąki, pola, której ja nie widzę ze swojego okna, bo gadając teraz do Was patrzę na łąkę, z której możemy korzystać, po której możemy bez problemu chodzić, zbierać grzyby, cieszyć się przyrodą. Natomiast nowy pan okazał się hamowaty, niemiły, nieuprzejmy, bezczelny. Wszedł w konflikt z licznymi mieszkańcami, z którymś panem sądził się o korzystanie z drogi, inną panią zalał. Także sprawy trafiły do prokuratury, do sądu. Zrobiło się nieprzyjemnie. Ale on też bardzo nerwowo reagował na każdą osobę, która przez jego teren chciała przejść. I tak w niewybrednych słowach przeganiał stamtąd Bogusię z psami, inne osoby spacerujące ze zwierzakami również. Wydzierał się na sąsiadów idących na grzyby, czy po prostu takich, którzy przyszli zerknąć, co tam się dzieje. Zdarzyło się tak, że w ubiegłym roku, zdaje się wiosną, wybrałam się z Burasem właśnie na spacer na łąkę. Była wtedy u mnie Dusia z Karmelem. Łaziłyśmy sobie tutaj bliżej domu, ale kiedy doszłyśmy na górkę pod sosnę i tam przystanęłyśmy rozmawiając, po paru minutach przybiegł do nas właśnie wspomniany pan. Wydzierał się na nas, że to jest teren prywatny, że dlaczego my tu wchodzimy, on sobie nie życzy i tak dalej, i tak dalej. Zaczęłam z nim grzecznie rozmawiać, ale on nie bardzo chciał być uprzejmy i wyrozumiały. Więc wpadłam na pomysł, żeby użyć, ja to tak nazywam, syndromu blondynki. Zatem zaczęłam się zachowywać jak taka głupia blondynka z kawałów. Jestem również blondynką naturalną, myślę, że mogę sobie pozwolić na takie porównania.
I zadawałam mu głupie, takie idiotyczne, infantylne pytania, a pan najwidoczniej stwierdził, że nie jestem dla niego żadną partnerką do rozmowy i odpowiadał mi na to, o co pytałam, w taki bardzo prosty sposób, jakby tłumaczył coś dziecku. I po kilku minutach efekt był taki, że mogłyśmy już tam spacerować. Miałyśmy tylko uważać, żeby nic się nikomu nie stało, żeby psy nie podbiegły do żadnej maszyny pracującej tam, żeby nie wpadły w żaden dół, żeby nikt sobie nie skręcił nogi i tak dalej, i tak dalej. Podziękowałyśmy uprzejmie, wykazałyśmy zainteresowanie tym, co tam robi. Wypytałyśmy, kiedy będą działki do sprzedania. No i poszłyśmy sobie, <laughs> przewracając oczami i śmiejąc się do siebie, ponieważ pan dał się po prostu zrobić. Ale od tamtej pory co jakiś czas na jego części łąki jest po prostu plac budowy. Jest równany teren, są wykopywane stawy, zasypywane cieki wodne. W kontaktach z sąsiadami nic się nie zmieniło, bo on po prostu co jakiś czas na kogoś tam trafia i reakcja jego jest taka sama, jak była na początku, po jego pojawieniu się tutaj. Teraz dodatkowo zabezpieczając się przed ulewami, przed śniegiem, przed roztopami, aby nie było takiego efektu jak w tym roku na wiosnę, kiedy wszystkie wykopane przez jego stawy zostały zalane taką ilością wody, że powstało tam po prostu jezioro, takie wielkie rozlewisko. Pojawiły się rośliny wodne, ptactwo wodne, miliony żab, no po prostu dla nas bajka, jako dla osób spacerujących, natomiast dla niego jako teren inwestycyjny pod budowę domów, no to dramat. Nic tam przez długi czas nie mógł robić, musiał czekać, aż opadnie woda. No i teraz wykopał sobie takie tunele, takie rowy pomiędzy stawami i pogłębił je, wyciągnął jakby w teren, tam gdzie jest niżej, żeby ta woda tam mogła ściekać.
Zakładam, że jest to zrobione po prostu na sztukę, nikt tego nie zaplanował, to nie są żadne melioracje i myślę, że w przyszłym roku będzie miał takie samo jezioro, jakie było w tym roku wiosną. No ale to nie jest moja sprawa. Pan robi, co chce ze swoją ziemią. Natomiast jeżeli chodzi o działki budowlane, które tam podzielił, to wiem, że już jest w tym momencie ciągnięta do nich woda, czyli wodociąg. I pewnie od przyszłego roku zacznie się sprzedaż i pojawią się nowi sąsiedzi. My się z tego nie cieszymy, ponieważ wszystkie osoby, które tutaj zamieszkały na stałe, kupując działki i przeprowadzając się tutaj, chciały żyć wśród przyrody, tam gdzie nie ma za wielu ludzi. A niestety sytuacja wygląda tak, że dwa takie niewielkie laski zostały wycięte w ciągu ostatnich kilku lat. Mamy teraz właśnie na wspomnianej łące plac budowy, a zatem na pewno pojawi się tutaj sporo ludzi. No i będziemy mieć taką kolejną wioskę. No ale póki co mamy jeszcze gdzie spacerować i jeżeli tylko nasz nieprzyjemny nowy sąsiad nie przebywa na swoim terenie, to możemy po jego łąkach i lasach spacerować. I oby było tak jak najdłużej. <laughs> Natomiast do czego ja zmierzam? Otóż zmierzam do tego, że wczoraj poszłam z Burasem na spacer właśnie na tę łąkę i chciałam przejść na stronę tego niemiłego pana, żeby zobaczyć tak z pozycji zerowej, co on tam nawyczyniał, co te spychacze i koparki zrobiły. No i co? Oczywiście przeskakując przez pogłębiony rów i zakładając, że dam radę, bo akurat wybrałam sobie takie niezbyt szerokie miejsce, wytaplałam się w błocie. Dosłownie jak goldeny Bogusi, ponieważ poślizgnęłam się na skarpie. Całe spodnie, skarpety, buty, glina w butach. Także powiem Wam, że spacerek nie należał do udanych, ale jeżeli już przeszłam przez ten rów, to postanowiłam zobaczyć to, co chciałam zobaczyć. Połaziłam po połaciach gliniastych.
I obszedłszy cały teren rozjeżdżony przez spychacze, wróciłam okrężną drogą do domu. Ciuchy oczywiście poszły od razu do prania, <laughs> a ja się sama z siebie śmiałam. Mówię, no tak, chciałaś, babo, zobaczyć, co tam ciekawego niemiły sąsiad nawyrabiał i pokarał cię Bóg, że weszłaś na jego teren, na który on sobie nie życzy wchodzenia. To tyle, moi kochani. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do komentowania i mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa.